Hej siemanko, z tej strony Kitek. Dziś pokażę Wam kilka porad dla początkujących, ale zanim przejdziemy, to chciałbym Was poprosić o subika, jeszcze o dzwoneczek i like pod tym filmem. Prosta edycja. Ja tu Wam zaraz to pokażę. Tutaj sobie klikacie w grę i zjeżdżacie na walkę. I włączacie sobie prostą edycję i kliknij, by włączyć prostą edycję. Jeśli to już macie, to klikacie na stosuj. Ja mam już to włączone. I po prostu wchodzicie i sobie budujecie i poedytujecie. Zaraz pokażę Wam, jak to, o co w tym chodzi. Czekamy sobie, aż się załaduje. Prosta edycja polega na tym, że po prostu klik i już edytowane. I o nie, założyłem sobie plecaczek. No i widzicie, łatwo się zapomnieć z tymi plecaczkami. Ja wezmę na przykład tą pompę albo wolną pompę. O nie. To jest pierwsza osoba. Dobra, nieważne. Zobaczcie, jak to działa. Wyobraźcie sobie, że robicie boksika i pyk, bum. Pyk, bum, bania, bum, bania. Pyk, dead. Nie żyje. Tak? Można są najrozmaitsze budowy, jakby edycje. Zobaczcie. Ja tylko po prostu klikam G. Czy to jest trudne kliknięcie jakiegoś przycisku? No nie. Więc jeśli nie umiecie budować, to po prostu polecam ją sobie włączyć. Bo zobaczcie, to jest jedno kliknięcie. Jedno kliknięcie, a już macie zedytowaną budowlę. Tutaj możecie odwracać, ścinać to tak, widzicie. Tym to można tak robić. Daszek. Daszek ma taką edycję. Tak. Nie. Dobra, nie zniszczyło. Taka edycja. Coś takiego. Takie rzeczy. No i wiecie, jak to dalej będzie iść. A więc tyle, jeśli chodzi o temat prostej edycji. Ja się z wami żegnam. Przypominam o subiku, lajku i dzwoneczku. Widzimy się w następnych odcinkach.